Ferdek i Ziomek oglądają program w telewizji. Po pewnym czasie leci program, którego profesor ma na celu zmniejszyć biedę i niedostatek w społeczeństwie przez eksperyment o nazwie Kraina Obfitości oraz szuka obiektów doświadczalnych. Ferdek odpisuje numer telefonu oraz dzwoni. Okazuje się jednak, że pierwszy zgłosił się Marian Paździoch,
No, zawsze mu się chce tego, czego mnie się chce, no.
który później jest gościem programu. Boczek rozmawia z Paździochem po programie i dowiaduje się, że otworzył on interes. Po pewnym czasie na korytarzu są interesanci. Paździoch postanawia, że zamieni rzeczy na większe. Później udaje się na rozmowę z Ferdkiem i Kiepski przejmuje stanowisko w firmie. Ustawiają się interesanci i Ferdek obiecuje im, że zrobi wszystko, co w jego mocy. Po pewnym czasie przychodzi Paździoch i mówi, że z interesem będzie koniec, gdyż może zabrać rzeczy, które pomieszczą się w małej torebce. Postanawia, że zabierze tylko piwo, kiełbasę i majtki dla chomików, które po powiększeniu będą luksusową bielizną dla ludzi. W telewizji jest relacja z tego, jak Paździoch zostaje pierwszym człowiekiem w krainie obfitości. Maszyna działa jednak inaczej od myśli wielu ludzi, bowiem ona nie zwiększa produktów, ale zmniejsza ludzi. Paździoch osiąga dlatego bardzo małe rozmiary. Następnego dnia wychodzi on z mieszkania do toalety, ciągnąc jak dla niego wielki papier toaletowy, a zdarzeniu przygląda się Boczek i Ferdek. Boczek myślał, aby też się zmniejszyć, gdyż jedna kiełbasa wystarczyłaby mu na tydzień. Ferdek mówi, że on by się nie dał zmniejszyć, gdyż woli być człowiekiem wielkiego formatu.
Ja tam wolę żyć skromnie, ale pozostać człowiekiem wielkiego formatu. <laughs>